Będziemy mieć taki krótki, krótką rozmowę. Krótka rozmowa z siłowni.
Tak. O uzdrawianiu.
O uzdrawianiu.
O uzdrawianiu samego siebie. Dobrze, no to dziś sobie porozmawiamy o uzdrawianiu. O tym, co, jak to mi się e, pojawiło dzisiaj w mojej głowie, jak się rozpakował ten temat. E, generalnie chodzi o to, żeby oczyszczać swoje ciała subtelne, żeby coraz wyżej <clears throat> wpuszczać swoje, do swojej istoty coraz wyższe energie, coraz wyższe wibracje. Musimy oczyszczać coraz głębsze warstwy, coraz subtelniejsze warstwy.
No ale wiesz, jak to jest, że wszyscy mówią oczyszczać, oczyszczać i szczególnie przez ostatnie dni wszyscy duchowi uzdrowiciele mówią ciągle oczyszczaj, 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 a tak naprawdę to jest tylko słowo, bo nikt nie wie, jak to ma oczyścić.
Mhm. No, jakby tu nie ma jednego sposobu na, na to oczyszczenie. No, każdy też powinien, jeśli już jest na tym etapie pracy z ciałami subtelnymi, to musi swoją metodę znaleźć i, i tu jakby im głębiej wchodzimy w siebie, tam jest mniej zasad, mniej metod, mniej prowadzenia takiego z zewnątrz, że można się kimś inspirować i, i robić milion różnych rzeczy, które, którzy robią inni, nie?
No dobrze, to nie komplikujmy, tylko zacznijmy od początku, że no w obliczu tego, co się ostatnio dzieje, co druga osoba, którą spotykam, się do tego przyznaje, a prawdopodobnie dotyczy to większości, tylko się tego ludzie nie przyznają, że na przykład panicznie się boją i przychodzi ten strach, no i co wtedy?
Mhm.
I wiadomo, że nie chcemy być w tym strachu, bo jest to bardzo niekomfortowe uczucie, ale on jest.
Mhm. Poznać. Trzeba rozpoznać ten strach. Czym ten strach jest?
No to dobrze, to opisz to krok po kroku, jak byś to zrobił. Ogarnie cię strach i co wtedy?
No, ja taki moment pamiętam w życiu, gdzie już się z tym konfrontowałem i jakby teraz nie czuję tego w ogóle. Tego, bo to jest strach przed śmiercią po prostu. To jest najgłębsze jakby takie za, zakorzenione w ludziach strach przed tym, że nie żyją życiem, którzy, którym by chcieli. I boją się, że mogą umrzeć i to życie jest stracone. To jest taki strach bardzo głęboki. No każdy to no, ma jakieś tam obszary życia, z których nie jest zadowolony do końca. Że nie spełnia się, że nie pracuje tam, gdzie chce, że nie ma takiego hobby, że nie ma takiego zdrowia, nie ma takiego ciała.
wszystko, no nie? Że nie zarabia tyle, ile by chciał i nic z tym nie robi. I czeka. I nagle przychodzi widmo śmierci, w cudzysłowie, że nie ma czasu i co teraz?
Że już nie ma czasu tego zrobić.
Jest strach, bo ja umrę, a co, i całe życie jest stracone, no nie? Bo czekałem na najlepszy moment, na najlepszy dzień, na najlepszą osobę, na najlepszy samochód, na cokolwiek. Cały czas czekam i nic z tym nie robię, tylko czekam i myślę, że ktoś naprawi moje życie, no nie? A nikt tego nie zrobi, dopóki my sami nie weźmiemy go w garść, nie zaczniemy naprawiać po kawałku.
No ale to jest też trochę tak, że boimy się też właśnie stracić to, co już mamy, bo jeżeli coś się już osiągnęło i coś jest i nagle przychodzi taka perspektywa, że jutro może tego nie być.
No, no tak. No ale to nie jest gwarantem, nic nie jest gwarantowane, no nie?
No ale jak uwolnić ten strach?
Wszystko jest... Jak uwolnić się od tego strachu przed stratą wszystkiego?
Jak uwolnić się ogólnie od emocji, która jest trudna i z którą nie chcemy się konfrontować, bo nam ciąży, i jak się jej po prostu pozbyć?
Nie, nie, nie możemy jej się pozbyć. To nie jest kwestia pozbycia się tej emocji. Nie da się pozbyć strachu, wyeliminować go, usunąć. To jest tak, jakbyśmy wyrwali część swojej istoty i wyrzucili do kosza. Jest mnóstwo doświadczeń, które zdobyliśmy przez wiele wcieleń, które y, były napędzone przez strach i które nas tak naprawdę budują. Siła się bierze z przezwyciężenia strachu. Strach, no to w różnych dziedzinach życia może się objawiać różnie, ale dopóki nie pokonasz strachu w jakiejś dziedzinie życia, nie zyskasz tam mocy. Bo każda jedna rzecz jest potencjalnie paraliżująca. Dopóki nie wejdziesz ponad ten strach w tej dziedzinie życia, to nie masz kontroli nad tą dziedziną życia. Bo nie panujesz nad tym. Bo przychodzi strach, który cię paraliżuje.
No ale jak twoim zdaniem wyjść ponad ten strach?
To nie jest kwestia wyjścia ponad strach, to jest kwestia wyjścia ponad wszelkie emocje. Chodzi o to, że... Yy, <clears throat> już nie pamiętam, jakie to było powiedzenie. Yy, Ale generalnie no, można to tak sparafrazować, że nic co złe nie trwa wiecznie, nic co dobre też nie trwa wiecznie. Jakby e, nadmierna ekscytacja też ci odbiera kontrolę, nadmierne szczęście, tak i nadmierny strach ci odbiera kontrolę. Jakby przegięcie w jedną lub drugą stronę wytrąca cię z tego środka, w którym jesteś, tej kontroli, z tej stabilności. Gdziekolwiek się przeciągniesz za bardzo, tracisz kontrolę, tracisz równowagę. I jakby moim zdaniem, e, zdaniem i doświadczeniem, e, nie powinniśmy unikać, tylko poznawać
No, powiedziałeś, że nie powinniśmy unikać strachu ani innych negatywnych emocji, tylko je poznać, więc...
strach. Ani tak. No jakby to, co ja pamiętam, jak ten taki moment przełomowy, gdzie jak mój pierwszy kontakt właściwie z duchowością, jaki był, gdzie już wiedziałem, znaczy nie wiedziałem jeszcze, że to jest duchowość, że ja jestem świadomy, że jest coś takiego jak świadomość. To był mój pierwszy kontakt z czymkolwiek ze świata duchowości, to był kontakt ze strachem. Czyli jakby to miałem jako pierwszy temat do przepracowania.
Mhm.
Bo to był lęk przed puszczeniem wszystkiego, co znałem. I wiem, że czytałem wtedy Osho. To pamiętam jak dzisiaj. I tam był właśnie temat strachu. Już nie pamiętam, jaka to książka, ale <clears throat> chodziło o to, że, yy, że my boimy się żyć. Nie boimy się umrzeć, tylko boimy się żyć. Dlatego boimy się śmierci, bo boimy się żyć. I ja tego nie rozumiałem wtedy. Znaczy wtedy to zacząłem rozumieć, bo pamiętam taki proces bardzo mocny, jaki wtedy się zadział, e, związany właśnie z tym strachem wewnętrznym, strachem przed śmiercią. I wtedy sobie postanowiłem, że, że koniec czekania, koniec e, marnowania czasu, życia w cudzysłowie i powstrzymywania się przed robieniem rzeczy, które chcę robić. Przed rozmawianiem z ludźmi, przed... Ja miałem bardzo dużo lęków, strachów takich, nawet żeby, wiesz, zagadać do kogoś, bo coś chciałem, nie wiem, ktoś mi, jakaś dziewczyna mi się podobała, czy cokolwiek takiego.
Mhm.
To ja, wiesz, bałem się w ogóle zagadać, nie? I wtedy sobie postanowiłem, że Koniec. Że no, będę to robił pomimo strachu, nie? Pomimo lęku, który mnie tam, na razie, który mnie tam para, momentami paraliżował. E, znaczy mnie nie paraliżował, ale mnie jakby wstrzymywał. Wstrzymywał moje działania, no nie?
Czyli można powiedzieć, żeby poradzić sobie ze strachem, jedną z takich metod jest to, żeby po prostu robić to, czego się najbardziej boimy.
Tak, dealować z nim, poznać go, po prostu go poznać. Ja dużo czytałem na temat strachów, lęków i poznawałem go z, z różnych stron, co to jest za emocja, no nie? Bo każdy się tego strachu boi. Każdy go unika, bo, no bo to jest takie, wiesz, zakorzenione w naszej nawet tej pojemanej chrześcijańskiej yy, główce, zaprogramowane, że, że to co złe, to nie, to odsuwaj się, no nie? Zostawiaj to, idź gdzie indziej, unikaj zła. Yy, no ale to wszystko się wiąże też z, z, z tymi emocjami, nie? I yy, dopóki te emocje są nierozpoznane, nieuświadomione w nas, bo my tak naprawdę tego strachu nie znamy, bo zawsze żeśmy spierdalali od niego, to ten strach, jakkolwiek by się nie objawiał w życiu, będzie nas paraliżował. Będzie wywoływał samo widmo tej emocji, będzie nas paraliżowało. Nawet nie konkretna sytuacja, tylko to, że jest potencjał na to, że ona się pojawi. To już w nas wywołuje strach.
Czyli to, co mówisz, to jest, żeby spojrzeć na ten strach i żebyś go oswoić.
Tak, żeby się go nie bać. To jest tylko emocja. To jest tylko strach, to jest informacja. Zobacz na to tak. W naszej kulturze jest zakorzenione, żeby strachu się wystrzegać. Bo co, co niesie ze sobą strach? Nieznane. W naszym umyśle jest strach przed nieznanym, zawsze. Bo się boimy śmierci. Nie wiemy, co jest po śmierci. No nie? Nikt nam tego nie może powiedzieć, zagwarantować, że jest, idziemy tam i tam, no nie? Po prostu jest strach przed nieznanym.
Hmm?
I to nie jest tak, że ten strach, yy, jeśli ty tam wejdziesz, to umierasz, no nie? Ten strach, jak wejdziesz w ten strach, w tą emocję, albo inaczej, podążysz za tym strachem, no nie? On cię poprowadzi. I on cię kieruje. On ci pokazuje nieznane obszary życia, nieznane obszary rzeczywistości, których wcześniej się wystrzegałeś, bo masz blokadę. Strach, odwracam się, idę w drugą stronę. A jak jest strach, przejdziesz przez tą barierę i wejdziesz tam, no chwilę będzie niekomfortowo, ale otwiera ci się cały wachlarz, wiesz, nowych możliwości.
Bo ty zaczynasz przełamywać sobie te przekonania, no nie? Musisz to prze-, bo widzisz coś nagle, co nie pasuje do jakby twojego porządku, do twojego systemu przekonań, do twoich wierzeń, no nie?
Mhm.
I ten strach, podążenie za tym strachem, za tą ścieżką, w cudzysłowie, strachu, otwiera ci tą, otwiera ci tą perspektywę. Otwiera ci to, te wszystkie możliwości, no nie? No dla mnie jakby jest na ten moment strach to jest to, gdzie trzeba iść.